Regardenai in yerdagum theod kinninga thrim yefrunan, utha ethelingas ellen fremedon. Oft shield shaving shathana threatum monium megthum meodo setla of teach, egsoda erlas.
Fragment, który przed chwilą usłyszeliście, to część poematu Beowulf, opisującego przygody dzielnego wojownika Beowulfa, który przybywa na ziemię Danii, aby pomóc królowi Hrothgarowi w walce z potworem Grendelem. W drugiej części utworu Beowulf dzielnie rozprawia się ze smokiem i niestety ginie wskutek odniesionych ran. Poemat ten powstał prawdopodobnie w ósmym wieku naszej ery i jest uważany za jedno z najważniejszych dzieł literatury staroangielskiej. Jednak historia języka angielskiego, jak i języka w ogóle, sięga znacznie, znacznie wcześniej. Zatem zacznijmy od samego początku, czyli od pojawienia się istoty ludzkiej na Ziemi. Zdaniem badaczy, pierwsi przedstawiciele Homo sapiens pojawili się w Afryce około dwieście do trzystu tysięcy lat temu, a wykształcenie się czegoś, co możemy nazywać językiem, szacuje się na okres około stu tysięcy lat temu. Językoznawcy przyjmują hipotezę, że około sześć tysięcy lat temu ukształtował się język praindoeuropejski, uważany za praprzodka wielu współczesnych języków, czyli na przykład języków słowiańskich, takich jak język polski, języków italskich, takich jak język włoski, języków germańskich, takich jak właśnie język angielski i wielu innych języków. Jednak tak naprawdę nie wiadomo, czy język praindoeuropejski kiedykolwiek był jednym spójnym językiem i czy był używany na jednym obszarze geograficznym. Ale jak powstał język angielski, a raczej staroangielski? osiemset lat przed naszą erą Wyspy Brytyjskie zostały skolonizowane przez plemiona celtyckie. Stąd w języku angielskim znalazły się takie słowa jak bard, czyli pieśniarz, car, jako pojazd na kołach, czy nazwy administracyjne takie jak Kent, Avon czy Dover. pięćdziesiąt lat przed naszą erą do gry wkroczyli Rzymianie, którzy w ramach swoich licznych podbojów gościli na Wyspach Brytyjskich aż do czterysta dziesiątego roku naszej ery, zdobywając w tym czasie terytoria sięgające aż po dzisiejszą Szkocję.
Ze względu na potęgę Imperium Rzymskiego i obecność Rzymian na kontynencie europejskim, język łaciński, którym posługiwali się wówczas Rzymianie, odcisnął swoje piętno na ówczesnych językach, również na językach celtyckich i germańskich. Słowa takie jak wall, kitchen, wine, mile czy street, czyli ściana, kuchnia, wino, mila czy ulica, zostały zapożyczone z łaciny do języków germańskich, a z języków germańskich przeszły do języka angielskiego. Wreszcie za początek języka angielskiego można uznać rok czterysta czterdziesty dziewiąty naszej ery, gdy na wezwanie celtyckiego króla Vortigerna na Wyspach Brytyjskich pojawiają się pierwsi germańscy najeźdźcy – Sasi, Jutowie i Anglowie. Jak się domyślacie, język angielski zawdzięcza swoją nazwę właśnie tym ostatnim. Na początku nowi przybysze pomagają Celtom w walkach z innymi plemionami, ale szybko zwracają się przeciwko Celtom. W końcu języki germańskie wypierają języki celtyckie na peryferia, między innymi do Walii. W szóstym wieku na Wyspach Brytyjskich zachodzą procesy chrystianizacji i w ten sposób pod wpływem Rzymu do języka trafiają nowe słowa pochodzenia łacińskiego, takie jak abbot, czyli opat, altar, czyli ołtarz, czy hymn, jako utwór muzyczny o charakterze liturgicznym. Pod koniec ósmego stulecia na Wyspach Brytyjskich rozpoczyna się era Wikingów. W siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku doszło do brutalnej napaści na klasztor na wyspie Lindisfarne. Tamtejsi mnisi zostali wymordowani lub trafili do niewoli, a sam klasztor został splądrowany. To wydarzenie doczekało się ekranizacji w słynnym serialu Wikingowie. Podpowiadam, pierwszy sezon, drugi odcinek, trzydziesta trzecia minuta. Najazdy Wikingów trwały przez kolejne dwieście lat. W tym czasie Wikingowie budują na Wyspach Brytyjskich własne osady, a poprzez mniej lub bardziej fortunne kontakty z tubylczą ludnością do języka staroangielskiego zaczynają trafiać setki nowych słów, takich jak egg, leg, coal, skin, cake, sky, ugly, knife, czy nazwy niektórych dni tygodnia, na przykład Thursday ma oznaczać Thursday, czyli dzień Thora, jednego z nordyckich bóstw. Za koniec języka staroangielskiego i początek języka średnioangielskiego uznaje się rok tysiąc sześćdziesiąty szósty, gdy Normanowie, czyli taka mieszanka Wikingów i Francuzów, skutecznie podbija Wielką Brytanię. Jednocześnie język francuski staje się mową szlachciców i dworzan, a język angielski ulega diametralnej przebudowie.
Skoro poznaliśmy już pochodzenie języka staroangielskiego, sprawdźmy, czym się charakteryzował. Dialekty. W języku staroangielskim możemy wyróżnić cztery główne dialekty. Zachodniosaski, kentyjski, mercyjski i nortumbriański. Na szczególne wyróżnienie zasługuje dialekt zachodniosaski, ponieważ znaczna większość zachowanych tekstów staroangielskich jest napisana właśnie w tym dialekcie. Można więc przypuszczać, że cieszył się on szczególnym prestiżem. Alfabet. Pierwsi skrybowie, którzy posługiwali się językiem staroangielskim, korzystali z odmiany alfabetu runicznego, zwanego futhorc. Był to system składający się z trzydziestu jeden znaków. W późniejszym okresie futhorc został zastąpiony pismem opartym na alfabecie łacińskim, uzupełnionym o inne znaki. Na uwagę zasługuje fakt, że alfabet staroangielski zasadniczo nie posługiwał się wielkimi literami i miał bardzo ograniczoną interpunkcję. Słownictwo. Według dostępnych źródeł język staroangielski składał się z około trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy słów, a zdecydowana większość z nich była pochodzenia germańskiego. Szacuje się, że od tamtego czasu około osiemdziesiąt procent słownictwa zostało utraconego lub zastąpionego zapożyczeniami, głównie z języka francuskiego i łaciny. Zatem zasadne może być pytanie, ile tak naprawdę jest języka angielskiego w języku angielskim? Gramatyka. Pod względem gramatyki język staroangielski i nowożytny język angielski to dwa różne światy. Na przykład język staroangielski jest językiem syntetycznym, czyli takim, który używa końcówek fleksyjnych, wskazujących na przypadki czy czas gramatyczny, tak jak mniej więcej w dzisiejszym języku polskim. Dzięki temu kolejność słów w zdaniu cechowała się większą elastycznością, chociaż czasownik zazwyczaj występował na końcu zdania, podobnie jak w dzisiejszym języku niemieckim. Dla porównania, nowożytny język angielski jest językiem analitycznym, czyli takim, gdzie fleksja, czyli te, te końcówki fleksyjne, zostały zastąpione czasownikami posiłkowymi, takimi jak have, do czy did, lub przyimkami, takimi jak of lub to. Ponadto szyk zdania stał się w dzisiejszym języku angielskim bardzo sztywny.
Fonologia. Ale jak brzmiał język staroangielski i czy był podobny do nowożytnego języka angielskiego? Ocencie sami. Na początku filmu mogliście usłyszeć fragment staroangielskiego poematu. Dajcie znać w komentarzu, czy język staroangielski bardziej przypomina Wam dzisiejszy język angielski, czy na przykład bardziej język niemiecki? Słuchajcie, o fonologii języka staroangielskiego można powiedzieć bardzo, bardzo wiele, ale na wyróżnienie zasługuje fakt, że na przykład wymawia- wymawiane były podwójne spółgłoski, na przykład sunne, czyli słońce, w przeciwieństwie do języka angielskiego nowożytnego, gdzie podwójne spółgłoski wymawiane są jako jedna, na przykład little czy coffee, a nie little czy coffee. Ponadto w języku staroangielskim występowały spółgłoski, których nie ma w dzisiejszym języku angielskim, na przykład h czy r. Bardziej dociekliwym z Was polecam zapoznać się również z pojęciem prawa Grimma, czyli zjawiskiem, które polegało na tym, że pewne spółgłoski zostały zastąpione innymi spółgłoskami. To już wszystko w tej części na temat historii języka angielskiego. Jeśli uważacie ten materiał za wartościowy, subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. A ja bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Do zobaczenia.